Witam Państwa serdecznie w naszym cyklicznym spotkaniu drugim już z panem Tomaszem Karwowskim, autorem książki Czasy Karłów, najlepiej sprzedającej się pozycji, jeżeli chodzi o literaturę polityczną z historii najnowszej Polski. I bloger Nowego Ekranu to jest też pan Tomasz. Panie Tomaszu, to co, rozmawiamy o tym, co się dzieje w Polsce. Był Dzień Gniewu. Ale jak już tak spodziewałem się, że to będzie Dzień Gniewu, w którym społeczeństwo pokaże raz, że swoją moc, dwa, że naprawdę się gniewa. Tymczasem nie było ani jednego, ani drugiego. Były to niewielkie protesty, z czego można wysnuć taki prosty wniosek, że nasze społeczeństwo nie ma za co się gniewać.
No, myślę, że ten wniosek jest daleko uproszczony. Dlatego, że nie możemy liczyć stopnia niezadowolenia społeczeństwa w liczbie osób, które są na ulicy. Ulica jest środkiem manifestowania takim już ostatecznym, gdzie ludzie zdesperowani wychodzą. Nie ma jeszcze ludzi zdesperowanych, którzy masowo popełniają samobójstwa w Polsce. Nie ma ludzi, którzy... Wyjechała część zresztą młodych Polaków, przecież bardzo duża część, ponad 3 miliony, nie wróciła do tej pory. Ludzi, którzy tak naprawdę byliby w stanie zrobić rewolucję w Polsce. Tutaj zostali w kraju ludzie, którzy jako tako egzystują, otrzymują jako takie wynagrodzenie, czy rodzina im pomaga. Ludzie w średnim wieku i starsi. Młodzieży nie ma w Polsce. Nie ma kto wychodzić na ulicę, zazwyczaj młodzież wychodzi na ulicę.
Ale może młodzież jest, tylko młodzież ma to po prostu w nosie. Może młodzieży się podoba rząd Tuska, może podobało się to, że Buzek był tak ważną osobą w Unii Europejskiej i pewnie będzie kandydatem na prezydenta. Może oni to po prostu mają głęboko w nosie.
Tutaj ja myślę, jest sytuacja, w której jest brak... Może za młoda demokracja jest w Polsce, może zbyt wypaczona, może dlatego, że wszystko jest w Polsce pozorne. Ta demokracja również. Brak zrozumienia, że ta kartka wyborcza jednak o czymś decyduje. Ludzie już to nie wierzą. To po pierwsze. Po drugie, nie wierzą, że jako jednostka są w stanie coś zmienić. Po trzecie, człowiek zawsze się łudzi, że jest tym wybranym, któremu będzie lepiej niż tym jego sąsiadom. Póki wszyscy nie zrozumiemy, że jak nie wyjdziemy razem, tak jak na przykład w sierpniu 80 roku, gdy w NSZZ Solidarność było w sumie ponad przecież 10 milionów członków, gdy nas nie będzie znowu 10 czy 5 milionów, to nie ma sensu wychodzić na ulicę, bo tylko część tych organizatorów się sfrustruje, a rządzący dojdą do wniosku, że tak wspaniale rządzą, że nie ma kto przeciwko nim protestować. Ja myślę, że niebawem Bo przecież w ciągu ostatniego roku mieliśmy co najmniej 3 przykłady. No, przyjdą kolejne wydarzenia, które spowodują, że w liczbie niespotykanej Polacy znowu wyjdą na ulicę, ale muszą być to pewne momenty, w którym ich świadomość podpowie im, jest czas, gdy masz zaprotestować. Nie wywołamy, nikt nie wywoła rewolucji, mówiąc, że dzisiaj jest dzień gniewu. Ten gniew musi sam przyjść i się znaleźć swoje ujście w określony sposób.
Ale panie Tomku, tak, tylko że on nie przyszedł. Wiek emerytalny jest podnoszony, ceny są coraz wyższe, koszty paliwa osiągnęły niebotyczne poziomy takie, że się nikomu nie śniło jeszcze rok temu, że będzie tak drogie paliwo. I mimo tego wszystkiego, mimo tego, że rząd grzebie przy podatkach, mimo tego, że nie ma autostrad, a jeżeli są, to są zepsute, nikogo to nie gniewa.
Gniewa, zapewniam pana, że gniewa. Ludzie są rozgoryczeni, przecież rozmawiamy z rozmaitymi osobami, pan również. Ludzie nie widzą, sądzę po prostu, nie widzą do kogo iść z tymi swoimi pretensjami. Nie widzą tej siły, jaką mogliby być, gdyby się zjednoczyli w jakimś ruchu obywatelskim. Ten moment przyjdzie. Ja natomiast powiem o czymś innym, pan nawiązał do paliw, że wszystko to jest, jak jest w danym kraju, to jest również kwestia i zasługa tych, którzy rządzą tym krajem. Moi znajomi niedawno wrócili z Wenezueli. I pierwszym zdaniem, jakie wygłosił do mnie ten mój przyjaciel, który wrócił, gdy odbierałem go z lotniska, było, czy ty wiesz, po ile jest paliwo w Wenezueli? No to myślę sobie, ile mu powiedzieć. Mówię, bo no, złoty 20, tak wymyśliłem. Mówi, nie, strzelaj dalej. No mówię, no nie wygłupiaj się, powiedz ile. Mówi, 8 groszy.
Za litr.
Za litr. Za litr benzyny. Mówi, dopowiadając dalej, mówi, Chavez, prezydent Chavez w ogóle chciał zrobić je bezpłatne, no ale jakiś system opłat musi być. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Wenezuela jest szóstym eksporterem ropy naftowej. I są różne filozofie. Albo korzystamy z tych dóbr narodowych i dajemy do dyspozycji własnego społeczeństwu, albo przychodzą koncerny międzynarodowe, które robią cenę po 6 zł, jak w Polsce na przykład, i rząd przy pomocy wysokich akcyz, bo już wyprzedzał praktycznie wszystkie klejnoty ze swojej korony, czyli spółki Skarbu Państwa, które przynosiły dochody i nie ma wpływów do budżetu i nie ma co sprzedawać, bo już zostało sprzedane. Obciążamy mieszkańców albo im rozdajemy to, co możemy. Chavez rozdał, ma paliwo, jest szóstym eksporterem. Mówi, to jest nasze, wasze również. Ja się nie dogadałem z obcymi. Ja chcę być z wami. To jest pytanie, jak ten prezydent, premier, czy on się utożsamia z tymi, którzy go wybrali i wśród których się urodził, czy utożsamia się z tymi, którzy go zaproszą na salony i nawet nie muszą mu dawać łapówki, bo to wystarczy, że wpuszczą na salony, bo w większości oni się uważają za parweniuszy ci wybitni politycy. I jak się ich raz wpuści na spotkanie gdzieś tam właśnie z jakimś Przypuśćmy przewodniczącym Rady Europy, a jeżeli się już dopuści, żeby któryś z nich był, to on już jest bliski takiego stanu emocjonalnego, jaki mężczyzna może czasami z kobietą osiągnąć i kobieta również. On właściwie przeżywa to po kilka razy naraz. I jemu to wystarcza, on już zapomina, po co on tam poszedł i kogo reprezentuje. Więc ja sądzę, tak jak obserwuję, dla mnie taki, tak jak wspomniałem o trzech wskaźnikach w ubiegłym roku. Po pierwsze, 11 listopada było kilkadziesiąt tysięcy młodych ludzi. To było więcej na manifestacji z okazji Święta Niepodległości niż w 1989 roku, gdy tą niepodległość odzyskiwaliśmy. Protest związany z próbą zabierania części swobód obywatelskich związanych z projektem ACTA pokazał, że kilkaset tysięcy Polaków w 200 czy 300 nawet miejscowościach w Polsce też wyszło na ulicę. Za chwilę przyjdzie inna sprawa. Przecież my tutaj będziemy mieli niestety <laughs> permanentny kryzys, bo w nim żyjemy. Kołda jest krótka. Medialnie można przykrywać różne rzeczy. Również politycy niektórzy zręcznie te protesty rozładowują, bo jeżeli na przykład Jarosław Kaczyński idzie protestować na czele kilku tysięcy osób przeciwko projektowi przedłużenia wieku emerytalnego, a sam będąc premierem omawia wcześniej na posiedzeniu Rady Ministrów, że należy przedłużyć ten wiek i gdyby pewnie jeszcze był ze 2 lata, to ten wiek by przedłużył. To tylko dowodzi, jak zakłamane są elity i ci, jak zdezorientowani są ludzie. Bo dzisiaj w związku ze złymi rządami Platformy Obywatelskiej wzrasta poparcie, jak widzimy w sondażach, dla PiS-u. Ale ten PiS się niczym nie różni od Platformy. I to jest cały dramat. Dlatego ci ludzie są ogłupiali. Oni nie wiedzą, co tu jest, już jest dobre, bo są oszukiwani od 20 lat. Ale przyjdzie dzień,
Czyli mają zrobić co?
nic nie mają zrobić. Co mają zrobić?
No nie ma, ale nie ma alternatywy.
Okoliczności zmuszą. Po pierwsze, w ciągu najbliższych, no podejrzewam, 2 lat, 3 maksimum, wróci ponad 2, może 3 miliony młodych Polaków, którzy nie będą tu mieli ani pracy, ani mieszkania, ani na ubranie dla swoich małych dzieci, ani perspektyw.
Ani perspektyw. Nie będą mieli.
Albo się powiesić, albo zrobić rewolucję. Młodzi robią rewolucję. Albo rządzący zrozumieją, że mają coś zrobić tak, żeby tym młodym zapełnić perspektywy życia. Więc bardzo szybko sądzę, choćby tylko z tego jednego powodu dojdzie do jakichś wydarzeń, które albo zmuszą elity rządzące do po prostu zmiany polityki gospodarczej wobec własnego narodu, albo wywołają rewolucję. To jest nieuniknione, bo to jest po prostu taka rzeka, ona sobie płynie. Stawiają tamy, ona popłynie dookoła, w innym miejscu wyjdzie. I nie bawmy się w to, kiedy to może nastąpić. Nastąpi to, jeżeli Nie dojdzie do procesów, które zahamują sytuację, która jest chorobliwa. A ta sytuacja jest chorobliwa. W związku z tym, jeżeli nie usunie się przyczyny tej choroby, ona się odezwie. Odezwie się bardzo boleśnie. Ja osobiście nie jestem zresztą zwolennikiem takich rozwiązań, bo takie wystąpienia uliczne mają to do siebie, że po pierwsze nie wiadomo, kto głośniej krzyknie. Zazwyczaj hersztem zostaje ten, który głośniej krzyknie, bo część jest niezorientowana w tym tłumie. Po drugie, może dojść do jakichś wydarzeń, nazwijmy je niehumanitarnych czy niecywilizowanych. Ja bym wolał, żeby powstał ruch społeczny duży, który by, podobnie jak Solidarność, gdy ja byłem młody, powiedział, nie podoba nam się to bardzo. Spisał te swoje 21 postulatów, tak jak wtedy, i powiedział, jak tego nie zmienicie, to my zmienimy was.
I co, postawił takiego Wałęsa na czele?
Wie pan, no co obserwujemy w Polsce, jak już pan wymienił Wałęsę, proces od 20 paru lat. Myślę, starannie przygotowany i przeprowadzany proces, pomijając przeszłość pana Wałęsy, której nie chcę ani go bronić, ani upokarzać, bo jej nie znam przecież, niszczenia wszystkich autorytetów. Wałęsa jest jednym z przykładów. Nie należało, choćby ten Wałęsa się w życiu pomylił, gdzieś tam czy przestraszył, czy go zmusili, niszczyć jednego z największych autorytetów. Niewiele ich mieliśmy, takich autorytetów, które były tą przepustką naszą do prezydentów Stanów Zjednoczonych, głosem, który był słyszalny w całym świecie. Czymś taki Wałęsa to jest porównywalny na przykład z Dalajlamą, sądzę. Jego głos był jeszcze 20 lat temu.
Oj, porównywalnie, jest to blisko.
Dzisiaj ten autorytet został zniszczony. Można było z nim to załatwić zupełnie inaczej. Nie wykreowaliśmy żadnych autorytetów. I dlatego ci Polacy nie wyjdą na ulicę, bo oni w nic nie wierzą. Nie ma człowieka, nie ma nazwiska, nie ma instytucji, tak jak był na przykład Kościół w komunizmie, do którego by poszli, przyszłoby ich kilka czy kilkanaście tysięcy i powiedzieli, jesteśmy obok siebie, bo jest nam źle, dlatego tu jesteśmy. Nie ma. I myślę, że był to proces celowy tej dezintegracji. Tak podobnie jak procesem celowym jest od już ponad 2 lat przecież polityka polska, w której de facto istnieją tylko takie zdarzenia jak katastrofa smoleńska i spór personalny Kaczyński-Tusk. Nie ma nic innego. To są tematy zastępcze. Ja myślę, że jednej stronie już nie zależy na wyjaśnieniu tej katastrofy, ani drugiej. Bo przez 2 lata się dałoby, a i jedni mają możliwość wyjaśnić wszystko i drudzy. Więc po prostu mamy do czynienia z pozornym życiem politycznym i czas wymusi, że te zmiany nadejdą. Ja jestem pewien, że Polacy to mądry naród, młodzież jak nie będzie miała środków do życia. No, zrobi porządek. Wolałbym, żeby to się odbyło w sposób cywilizowany, ale myślę też z kolei, że ci, którzy rządzą i doprowadzają do tego, że ta młodzież no, nie ma perspektyw, musiała uciekać za granicę, no oni nie wiedzą, że jak oni wrócą, no to zrobią z nimi porządek i to może być dla nich bolesne.
Coś optymistycznego na koniec, panie Tomku.
Coś optymistycznego. No, wiosna idzie, ciepło. <laughs> Za chwilę będą zielone liście na drzewach.
Nie, o polityce rozmawiamy. Zielone liście, wiem, rozbierają się dziewczyny. Jest żyć nie umierać, ale to
<laughs> Wie pan, coś optymistycznego. Ja optymistycznie patrzę generalnie na to, że zauważyłem w ciągu tego ostatniego roku, no z boku się przyglądając, nie będąc przecież czynnie w tej polityce, że jednak jak przychodzi jakaś chwila, gdy zagrają telarum, gdy będzie to słychać tą trąbkę, tak jak tego 11 listopada, czy jak tą aktę, to ci ludzie wyjdą. Niech pan nie będzie niecierpliwy. Oni naprawdę zrobią te zmiany, tylko widocznie jeszcze nie czas i miejsce. One przyjdą. I jestem zupełnie o to spokojny i dlatego myślę, że to jest bardzo optymistyczny <laughs> akcent.
wielkie dzięki. Bardzo dziękuję. Gościem Nowego Ekranu w cyklicznych rozmowach o polityce był Tomasz Karwowski, autor książki Czasy Karłów.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.